No, miejmy nadzieję, że najtragiczniej to wszystko nie wyszło. <laughs> Witam, witam kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tego mojego pół lub ćwierć profesjonalnego osobistego studia nagrań i montażów <laughs> filmów. Może trochę określenie na wyrost, niemniej jednak większa część produkcji, jaką wypuszczamy co tydzień, powstaje właśnie tutaj, w tym miejscu, w którym mieszkam, w tej oldschoolowej puszce. No, niestety musiałem się po raz drugi uciec, kochani, do takiego nietypowego wstępu ze względu na okoliczności, w jakich musiałem zwiedzać obiekt, o którym sobie zaraz troszeczkę więcej opowiemy. Po raz kolejny pojechałem na mój ukochany Śląsk. Niestety bez moich mordeczek, ale na miejscu za to czekała mnie fantastyczna, mocna ekipa cudownych ludzi, z których sporą część chciałem poznać już od dłuższego czasu i nareszcie mi się to udało. Natomiast samo miejsce, jakie chcę Wam tutaj przedstawić, to może nie tyle co opuszczone, ale nieczynne kino w Siemianowicach Śląskich. I z tego miejsca bardzo gorąco chciałem podziękować za zorganizowanie nam takiego zwiedzania Asi, która prowadzi działalność może nie stricte urbexową, ale eksploratorską o nazwie Sassy Silesian. Bardzo serdecznie zachęcam zarówno do wchodzenia na jej Facebooka, jak i na YouTube'a. Również nagrywa filmy. Nie wiem czasami, czy posiada również Instagram. Jeżeli posiada, a macie, kochani, takie media, to uderzajcie również tam. No, jeżeli chodzi o resztę mordek, z którymi zwiedzałem, to byłem oczywiście z Krzyśkiem, z którym już raz miałem okazję wybrać się na Śląsk i coraz bardziej lubię tego gościa, im częściej się z nim spotykam. Byłem z miejscowymi eksploratorami, czyli Karolem, który prowadzi stronkę The Madness of Photography. Byłem również z Sewerynem, który prowadzi podobną stronkę o nazwie Fresh View. Ma tam fantastyczne ujęcia z drona. Byłem z Kubą, który jest miejscowym śląskim raperem i który uraczył nas fantastycznym prezentem, który wam, kochani, zaraz tutaj przedstawię.
Proszę bardzo. Jego inicjatywa to Wąski z wydobycia. Płytkę mam elegancko przesłuchaną. Bardzo ją wam, kochani, polecam, chociaż to nie jest oczywiście mój styl muzyczny, jaki preferuję, ale teksty ma bardzo dobre i jest naprawdę konkretnym i fajnym człowiekiem. No i jeszcze chciałem wam powiedzieć, kochani, o jednym człowieku, oczywiście o weteranie polskiego urbexu, prosto z miasta Łodzi pochodzi. <laughs> Pozdro Radek. Jego inicjatywę chyba oczywiście każdy kojarzy. Wcześniej się nazywała Urban Explorer Łódź, teraz jest Redman Urban Explorer. Mam nadzieję, że nikogo z ludzi ani z ich inicjatyw nie pominąłem na tym wstępie. I na sam koniec jeszcze chciałem bardzo podziękować właścicielowi tego obiektu, czyli oczywiście Urzędowi Miasta Siemianowice za możliwość wejścia i zwiedzenia, sfotografowania i nagrania tego wszystkiego. Także my już, kochani, nie przedłużamy i zapraszam wszystkich na film do kina. No i dobra, wkroczyliśmy do korytarza głównego. Aśka radziła, żeby było dużo światła. Na szczęście się zaopatrzyłem. Dzisiaj wszystkie lampki, jakie tylko mam. O proszę. Szyldzik mieliśmy. Ciekawe, w którym miejscu on był zainstalowany. Kinoteatr Tęcza. No najlepsze w tym wszystkim jest to, że w Kwidzynie mamy również kino, które się nazywa Tęcza. I też jest urbexem.
A to chyba słyszałem, bo jak słyszałem, że jesteś z Kwidzynia, to czy widziałem wcześniej, że jesteś z Kwidzynia, ale coś mi się kojarzyło, że kino i Kwidzyn, nie?
Jest, jest. Dokładnie. I od wielu, wielu kurczę lat jest remontowane i coś im z tym remontem no, nie wychodziło do tej pory, ale jest szansa, że jednak zaistnieje. A ten obiekt podobno mieli burzyć w 2011 roku albo później. No, na razie póki co trzyma się dzielnie i oby się trzymał jak najdłużej. O, mamy główną salę. Mamy główną salę, którą chyba będzie sobie trzeba trochę doświetlić. Czy ja ci wchodzę może w kadr, Seweryn?
Nie, nie wchodzisz. Dzięki. Dzięki za troskę.
Czekaj, nie wiem, czemu mi się lampka nie chce odpalić. No dobra, ale zróbmy taki nieco szerszy rzut na wszystko. O! Teraz jest lepiej. No faktycznie, Aśka miała rację. Trochę trzeba sobie doświetlić. To jak będę ci przeszkadzał, to krzycz. Dobra, kochani, musiałem zrobić małe cięcie, bo tutaj jest naprawdę solidna ekipa fotografów razem ze mną, także cierpliwie sobie poczekałem, aż zrobią swoją dobrą robotę. Mi się oczywiście nie śpieszy. No, niesamowity klimat ma to miejsce. Pierwszy w ogóle raz w życiu jestem w opuszczonym kinie, a tak jak wspomniałem wcześniej, mamy, no już co prawda nie opuszczony, remontowany, ale przez długi, długi czas był opuszczony kinoteatr Tęcza.
Tam na górę też trzeba będzie za niedługo wejść, ale to po kolei. Wejdźmy sobie najpierw na scenę. Zobaczmy, jak to z perspektywy sceny wszystko wygląda. Zobaczmy, czy są kulisy jakieś. Nie będę teraz przeszkadzał, jak teraz nagrywam. Jeszcze nie. Bo już któryś raz z kolei robię podejście. Ja tak patrzę, czy są jakieś kulisy, ale z tego co widać to nie. Nic nie ma, ale przynajmniej perspektywka scenowa ciekawie wygląda. Później może sobie jakąś fotkę jeszcze strzelę. A na razie póki co to zejdę chłopakom z kadru. No przydałoby się tutaj trochę lepsze doświetlenie mimo wszystko. To moje dwie latarki, mam wrażenie, nie wystarczą. Ale mimo to klimacik jest no, naprawdę niesamowity. Pierwsze takie miejsce, które odwiedziłem. I to tak daleko od domu. Tu już trochę jaśniej. Można wyłączyć światło.
Kibelek. Urbexowy musi być. <laughs> No jak? Chyba brudna. Maszynka do ususzenia rąk, z tego co widzę. Chociaż jakieś tutaj byle jakie światło pada, ale lepiej sobie przyświecić ją bezpieczniczki. Dobra, tam chłopaki jeszcze działają. To się rozejrzę po bocznych pomieszczeniach. Raczej puściutko. O, jakiś kwiatek mamy nawet, proszę. Instrukcja BHP. Ciekawe są te kafelki ogólnie. Po czym my tutaj deptamy? Dzisiejszy program. Raczej dzisiaj nic sobie tutaj w tym kinie nie obejrzymy. Na razie to oglądacie, kochani, film nasz z tego kina. <laughs> W tym kinie już na razie póki co nic do oglądania nie ma. No jo, przydałby się tu jakiś teatr odstawić dzisiaj. Ale górna loża jeszcze większe wrażenie robi niż dolne siedziska. No z takiej perspektywy to bym sobie jakieś kino pooglądał, nie powiem. A jakiś ambitniejszy. Na przykład serbski film. <laughs> Nie no, bez przesady, kochani. Wyrosłem już z takich filmów, chyba. Nie wiem. Musiałbym się przekonać i obejrzeć go jeszcze raz, ale to raczej nie w tym kinie. Nieźle, Kuba, co?
Creepy.
No, powiem ci, że trochę taki mroczny klimacik tutaj jest. Horror bym sobie pooglądał, najlepiej o 3:00 nad ranem. Na komórce. <laughs>
Myślę, że szybko bym wychodził.
No. O ile byśmy dali radę stąd wyjść. <laughs> By nas strach nie sparaliżował. Ale w naszym miejskim kinoteatrze nie ma takiej górnej loży, niestety. Wszystko jest na dole. <laughs> O Jezu, jak ja dawno w kinie nie byłem na jakimś filmie. Spójrzmy jeszcze stąd. Nie no. Po tym, co widzę i po moim sprzęcie, to ewidentnie muszę się wyposażyć w jakiś konkretny panel LEDowy, kurna, bo to jest jednak trochę za mało na takie przestrzenie.
Tak zwanych tęczowych kin jest łącznie w Polsce najprawdopodobniej 7 sztuk. Są lub były one we Wrocławiu, w Warszawie, Wałczu, Poznaniu, Krakowie, naszym Kwidzynie i oczywiście w Siemianowicach Śląskich. Swego czasu dokładnie w latach 20. minionego wieku Siemianowice były określane mianem śląskiego Hollywood ze względu na powstałą w roku 1926 wytwórnię filmową SP Film oraz kilka funkcjonujących kinoteatrów, z których możemy wyróżnić Jedność, Kameralnie, Średnie i Apollo. Za czasów niemieckich działały kina Welt Theater i Glück Auf. Wybudowana w latach 30. minionego wieku Siemianowicka Tęcza jest ostatnim i jedynym zachowanym kinem, jakie pozostało w tym mieście. Do tego nieczynnym, bo zamknięto je ze względów ekonomicznych w roku 2012. Na chwilę obecną los obiektu nie jest do końca wiadomy, ale kibicujemy władzom miasta, że zdołają tchnąć w niego drugie życie. Spora część tekstu pochodzi z lekcji z platformy edukacyjnej Eduś pod tytułem Siemianowice Śląskie jako kolebka śląskiej kinematografii, które uzyskałem za zgodą Sasi Silesian. No, powoli będziemy się ewakuować z kina, ale ja tu widzę, że parę drobiazgów pominąłem. Co tu się za kino odbywało? Paul Thomas Anderson. Aż poleje się krew. No by nie. Mieliśmy kasę. Sieć kin studyjnych i lokalnych. Coś się za kasą zachowało? No nie. Paczka tanich papierochów. Jedynie.
No co? Lecimy na projektorki. Co my tu mieliśmy za filmy? O, pana Tadeusza to bym sobie obejrzał z miłą chęcią. A reszty to tak wam powiem, no niekoniecznie znam. Mój przyjaciel Marsjanin coś mi to mówi. Ale dobra, nie przedłużajmy, bo mamy jeszcze dzisiaj trochę do zwiedzenia rzeczy. Trzeba zobaczyć główny punkt dzisiejszego programu, jeżeli chodzi o kino. O, tu chyba trzeba będzie przyświetlić dokładnie. Najlepsze jest to, kochani, że ja myślałem o tych projektorach, że są w tym samym budynku, gdzie sala kinowa, okazuje się, że nie. <laughs> Dobra, zobaczmy sobie najpierw tutaj, co mamy do dyspozycji. Mamy panel sterowniczy, szafkę sterowniczą, sygnalizację załączenia i tak dalej. Regulamin progu ściemniania i czasu ściemniania. No, ściemniać trzeba umieć, nie? <laughs> Co mam za gazety? Zwolnienie bez zwolnienia. Ciekawy tytuł. Hutniczy protest zawieszony. Skazany nauczyciel. Dobra, zobaczmy sobie teraz tutaj te rzeczy. O, kochani. No to już jest bajeczka, to już mi się strasznie zaczyna podobać. Coś cudownego. Ale szpule piękne. I to też oczywiście plakaty z filmami. Cela, regulamin zabijania. O, Krzyk 3. Oglądałem oczywiście. Straszny film. <laughs> Bez komentarza. Ale czasami szło się na tym uśmiać. No ale te szpulki to jest kurna miodzio. I główny punkt projektorki. Tu mamy nawet markę tego cuda. Łódzkie Zakłady Kinotechniczne Prexer. Całe wnętrze tej pięknej maszynerii. Świetne. Też mamy taki mini pulpicik. Czas pracy kolby, prąd kolby. Kolejna szpula. Techfilm, to jakiś wzmacniacz prawdopodobnie. No cud, cud, moi drodzy, naprawdę świetne. O, mamy kliszę. Dopiero teraz zauważyłem. I tędy się wyświetlało. Spróbuję wsunąć kamerę, żeby lepiej to było widać.
No jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem. Trochę zamuliłem tam na sali kinowej i teraz widzę, że trzeba było o wiele szybciej się tutaj wybrać. Coś mi pod nogami tu zalega. No ten projektor w trochę lepszym stanie. Nie jest otwarty. Ale z jednej strony dobrze, że tamten jest, bo przynajmniej zobaczyliśmy, jakie ma serducho. No praktycznie taka sama sytuacja jak tam, tylko że nie jest tak odkryty. Świetna sprawa. I co za filmy mamy? Mrówkę Z oglądałem. Nie powiem, podobało mi się. Ogniem i mieczem, no kurczę, klasyk. Tak na książce, jak i na wizji. No właśnie. Znowu coś bym tutaj przeoczył, ale zanim tam spojrzę, to jeszcze zobaczę ten pokoik. Prostownik selenowy. Bielawska fabryka prostowników. No świetna sprawa, naprawdę. Pięknie. Tutaj chyba pustki, co? No aż takie pustki to nie. Mamy tutaj szafkę z jakimiś rupieciami. No wódeczka musi być oczywiście w opuszczonych miejscach. Alkoholizacja. Kubeczki, szklaneczki. No dobra, to nie jest aż takie super ciekawe dla nas. Gazety i też część jakiegoś sprzętu z Rzeszowa. A też wzmacniacz od mikrofonu, adapteru od radia. Szkoda, że tak się tutaj poniewiera. Piąty element. No jeden z moich lepszych filmów science fiction, jakiego oglądałem, przyznam wam się. O, Adwokat Diabła też spoko z Keanu Reevesem.
Niezła sprawa, kochani, taki projektorek zobaczyć, co? No, szczerze mówiąc, ja pierwszy raz w życiu widziałem taką maszynę, chociaż w kinie już bywałem oczywiście bardzo, bardzo wiele razy. Ale no, od strony kulis, od strony technicznej pierwszy raz się spotykam z możliwością zobaczenia czegoś takiego i podejrzewam, że część z Was również pierwszy raz na oczy widzi takie rzeczy. Mam dla Was dobrą wiadomość, że jest takich opuszczonych kin w Polsce troszeczkę więcej, między innymi w naszym mieście, o czym była mowa w dzisiejszym odcinku, też jest coś takiego, ale <laughs> jak na ironię w tym naszym opuszczonym kwidzyńskim kinie o podobnej nazwie Tęcza nie byłem. Ale nic straconego. Jeżeli podobał Wam się, kochani, dzisiejszy odcinek, to dajcie sygnał w komentarzu, czy nie życzylibyście sobie więcej tego typu tematów. I ja jeszcze raz bardzo, bardzo gorąco chciałem podziękować Asi z Sassy Silesian. Nie zapominajcie, kochani, o jej inicjatywie za możliwość zwiedzania. Podziękowania ogromne dla Siemianowic Śląskich, dla urzędu tego miasta za udostępnienie lokalu do uwiecznienia. No i dzięki serdecznie, mordeczki, za to, że mogłem Was poznać, że zeksplorowałem z Wami zarówno to miejsce, jak i kilka innych, które pojawią się na naszym kanale. Także pozdro Karol, pozdro Kuba, pozdro Seweryn, pozdro Radek i pozdro Krzysiek. Mam nadzieję, że się niebawem zobaczymy. Was, kochani, również bardzo serdecznie pozdrawiam i zapraszam już za tydzień na kolejny odcinek. Także trzymajcie się ciepełko, strzałka i do zobaczyska.